Zatrzymaj się. Wkraczasz w przestrzeń świętą. Znajdź oparcie dla ciała. Poczuj powagę tej chwili.
Jesteś tu bezpieczna.
Jesteś tu bezpieczny. Zamknij oczy. Niech ta muzyka poprowadzi twój oddech.
Weź powolny, głęboki wdech.
I długi, uwalniający wydech.
Oddychaj w rytmie serca.
W tej ciszy spójrz w głąb siebie. Stoisz przed wyborem, czy oddajesz jeden lęk, czy oddajesz cały ciężar pokoleń.
Zadaj sobie pytanie, od czego pragnę się uwolnić? Co już mi nie służy? Oddychaj i czekaj na odpowiedź.
Wyobraź sobie ich teraz. Wielki ród za twoimi plecami. Rodzice, dziadkowie, cienie przeszłości. Poczuj w dłoniach ten ciężar. On nie należy do ciebie.
Przygotuj się. Weź potężny wdech, zbierając cały ten ból.
I z mocnym wydechem oddaj to im.
Powiedz w duchu, to wasz los, to wasza historia. Zostawiam to wam.
Oddaję to z miłością. Poczuj, jak ciężar opada.
Ukłoń się im nisko i odwróć się w stronę życia.
Poczuj tę pustkę w sobie, to miejsce na nowe.
Spójrz w górę. Złote światło spływa z nieba. Otwórz serce. Wdech. Wciągasz światło i nadzieję.
Wydech, promieniujesz spokojem.
Wdychaj tę nową siłę. Jesteś wolny. Jesteś sobą.
Jesteś wypełniona światłem, jesteś wolna.
Jesteś wypełniona światłem.
Jesteś wolny. Jesteś wypełniony światłem, jesteś wolny.
Poczuj swoje stopy.
To twoje własne życie.
Wracasz do tu i teraz.
Dziękuję.